Hej, cześć wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Hearthstone'a, yy, z ustaweczki duo i tutaj patrzę już, co mamy, co ma nasz, nasz o, nie oponent, przyjaciel. Takie rzeczy, żywiołaki mogę niby zrobić. Hmm. No spróbuję ten. Żywiołaki nie są złe i da się je fajnie ułożyć. No tylko trzeba mieć dużo szczęścia i fajne te perki dostać. Ale jest to jak najbardziej do zrobienia. Już trochę sobie grałem w tym sezonie i na pewno mi idzie lepiej niż same trzecie i czwarte miejsca. Więc mam nadzieję, że teraz też się tak uda. No i też mamy na pewno yy, jak się nazywa, fajną postać na early, w sensie no nasz przyjaciel, bo jednak Al'Akir jest chyba jedną z najlepszych postaci, które można mieć yy, na samym początku. Zależy też, jakich stronników dostaniemy. Jak ktoś chyba nie wybrał w ogóle postaci, sądząc po tym, ile się ładowało. Dobra, tu jest mocne combo. Gdzie oni są? A tutaj?
Siedmiu nowiutkich przeciwników.
Ci też mają w sumie, kurde, każdy ma mocne rzeczy.
Wszyscy gotowi?
Yy, a ja oczywiście nie dostałem żywiołaka w pierwszej turze. Też ma drugi level. Ale to wygramy. No mamy chłopa, który ma najmocniejszą postać na pierwszą turę. Oni mają postać, która nic nie zagra do trzeciej i chłopak, który sobie ulepszył level, więc a za sześć tur. Czyli może jeszcze kupić stronnika, ale no. Yy, dalej, dalej wygrywamy to. Nie ma szans, żeby chłop jednym stronnikiem pokonał nas obu. A co tu jeszcze jest? Bestie są super. Bestie i murloki to są najfajniejsze. No i te żywiołaki. Nie umarli w sumie działają na tej samej zasadzie, od kiedy wyszli, czyli ulepsz ich atak i jak najwięcej przyzywaj.
Powodzenia w walce!
No a demony to trzeba mieć po prostu szczęście, żeby dobre trafić. Pod demony przede wszystkim trzeba bardzo dobre perki dostać, żeby one doganiały <clears throat> inne te subklasy.
Twoi
Dalej nie ma żadnego żywiołaka. Ja widzę, że już jakaś klątwa mnie dopada.
Świetnie! Teraz będziesz przebierać w lepszych stronnikach.
Każdy wziął dwójkę? Dwójkę, a ten nie wziął dwójki. Czyli tutaj możemy przegrać, jeśli chłop nie zupgrade'uje levela. Bo będą mieli przewagę w stronnikach. No co jak co, ale nasz teammate nie ma najlepszego. Chociaż ten atak pieska się troszkę zboostował, ale no za mało, żeby mówić tu o jakimś mm, dobrym stronniku.
Ten sekret weźmie, ten to, kurde, no też są mocni na start.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Wskrzesi sobie stronnika pewnie. No właśnie. No i tutaj to jest dość mocne combo dla chłopa. Ale z plusów piesek dostanie w cholerę ataku. Aha, czyli tutaj jest chyba tym awkiem. Hmm, co na początku nie piknął nic. No nic, no szkoda. Szkoda ich. Ale życie.
Naprawdę dobrze się idzie.
O Jezus, dalej nie dostałem ani jednego żywiołaka. Dobra, zrobię tak. Wezmę to.
Kto ośmiela się zakłócać mój sen?
Sprzedam to i sobie zboostujemy golda. Ale mamy już trzecią turę i ani jednego żywiołaka nie widziałem. Przecież są normalnie w puli, no właśnie. Dobrze, że teraz się na tych nie bijemy, bo nie wiadomo, już mieli te trójki.
Odkąd mój biznes w Dalaranie poszedł z dymem, łapie fuchy to tu, to tam.
Kurde, już dziesięć ataku ma tego. Mm. Dobra, czyli tu ja będę miał jeden na jeden z drugim chłopem. No, remisik. No to nie ma tego złego jak remisik.
Patrz no, jak się wszyscy tłuką.
Za to jest to złe, że dalej nie ma ani jednego żywiołaka. Hmm.
Zrobię co w mojej mocy.
Jest pierwszy żywiołak. Widzę, że nasz teammate'ik ma trójeczkę w następnej turze. My się na tych bijemy. osiem zadali przed chwilą, więc chyba się już trochę tutaj pobustowali. No ja dalej mam gówno na tym stole. No ale jak mieć coś lepszego, jak nie dostaję kompletnie tego, co powinienem dostawać. Z tym sobie poczekam oczywiście do szóstej tury, bo te żywiołaki z najwyższego poziomu są najważniejsze, no, dla tej klasy. Hmm. No tutaj raczej dostaniemy. Chłop ma tutaj trzeci level, no nas też na trzeci poszedł, ale on ma już dwie trójki.
Dasz sobie radę. Masz dużą przewagę.
Dobra, jak tutaj będzie? Chyba... Aha! I tak wyglądają żywiołaki chłopak, który dopiero teraz zaczął tury, a ja nie mam żadnych. Serio? Ale to on ma lepsze żywiołaki ode mnie, no. Muszę na trzeci poziom się ulepszyć, bo tam są te najfajniejsze żywiołaczki.
Witaj ponownie.
Ej, mam trójkę dla niego.
Jak ci się wiedzie?
Chcesz? Chcesz, ziomek? Nie chcę. No dobra. Jest żywiołak. Ja najpierw jeszcze zrobię tak, tak, tak i tak.
Solidny, strategiczny wybór.
Jakby nie patrzeć, jest to jeden z fajniejszych żywiołaków. No tutaj chłop niestety przegra, ale no gra samemu. Przynajmniej wprowadzili to, że jak teammate wyjdzie i się gra samemu na tych duo, to się nie traci chyba w ogóle rankingu. Osoba, która wyjdzie, traci dużo. Więc yy, pozytywna zmiana. I to chyba tyle z pozytywnych rzeczy, bo na razie to mam tak tragiczny stół i nic nie dostaję, że będzie ciężko tutaj jakkolwiek przygrać. Eee. Chłop chyba już nie wróci. Chociaż co, co zremisowali z kimś? Dobra, co tam się stało, że nie zremisowali?
Świetnie sobie
Dobra, już rozumiem, co tam się stało. Jezu, jak chłop samemu taki stół sobie zrobił, ja pierdzielę.
Gotów, by powstać.
Dobra, dostałem coś od niego, zaraz zobaczymy co, mam nadzieję, że to żywiołak. Wszystkie.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Hmm. Hmm, hmm, hmm. Chyba to bym wziął.
Jeszcze nie ulepszam tej karczmy. O! Wszystkie, czyli musiałem sprzedać jednego z tych, żeby mi nie policzyło jako nieumarłych. To sobie weźmiemy. Mm. Dobra, i zrobię sobie tak, żeby mieć już czwarty. I teraz pewnie dostaniemy na łeb, ale, ale ma już czwarty poziom. Nie będzie mi darmowe spiny, co z tym moim Hero Powerem fajnie działa. On to wziął taki właśnie, co oni wzięli wszyscy. Też kupony, gdybym dostał kupon, też bym go wziął. Ten bestię będzie składał, no ten ma dość słabą rzecz. Ten kupon, a ten wiadomo nic nie wybrał. Ogólnie ten yy, kupon jest chyba jedną z najfajniejszych rzeczy, bo jak ma się dwa dobre właśnie te z wyższego tieru ozdoby, no to bardzo to zmienia grę.
Dasz sobie radę. Masz dużą przewagę.
Dobra, tutaj hity nie najgorsze w sumie siadają dla nas. Dwóch stronników mu przeżyło. No złe hity niestety. Gdyby na odwrót walnęli, to by było wiele lepiej.
Gotów, by powstać.
No i w tego musi dupnąć. Dobra, chociaż tyle, że dwa żywiołaki jakieś dostaję. Ale za maksa nam wklepią? No prawie. Kurde, no coś się nie układa. Nie jest kolorowo. Dobra, mamy tego.
Patrz no, jak się wszyscy tłuką.
Obojętne co, bo jego zaraz będę sprzedawał. Yy, co on w ogóle buduje? Nie mam pojęcia. Jakiś nieumarły? No dobra.
Solidny, strategiczny wybór.
To i to out. Biorę ciebie. Rolka. Może więcej golda sobie wezmę w sumie. Bo już tak nic nie kupię w tej turze. Yy, dwukrotne efekty na koniec tury. No to wiadomo, że o to mi chodzi, no ale to jeszcze się tak szybko niestety nie odpali.
Tutaj widzę, że chłop nam... Czemu się ta, że on nie ma golda? No nic, no. Bywa. No ja widzę, że chłop pode mnie jakoś dziwnie gra. W sensie, no, tych dwóch stronników ma. Jest to mega sympatyczne, ale... Ale dobrze było, żeby też jakiś stół sobie lepszy zbudował. Bo ja nie mam też jakiegoś dobrego. Myślę, że zagramy dwa jakieś żywiołaki i ulepszymy ten level. A szósty poziom to już wezmę, jak będzie zero kosztował. Albo jakieś grosze.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Dobra, fajnie, że on jest pierwszy. Bo przynajmniej się rozbijają ci jego stronnicy jakoś. Ja podostaję żywiołaczki. No nie, a nie ten za... A dobra, no i tak nie dostaję wtedy. Szkoda, szkoda. Ale z tym sobie radzimy przynajmniej. Szkoda, denerwuje mnie to, że on ma lepsze żywiołaki ode mnie, kiedy jestem typowo pod żywiołaki, no. No ja dostaną mocno. Dzięki tej piąteczce. Myk za czternaście. O, ale fajne rzeczy bardzo dostałem. Okej. Okay.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Biorę sobie na pewno to. Tak, ty lecisz out.
Też mi się nie podoba. Masz tu trochę złota za fatygę.
Ty lecisz out. Zarąbiście. Tak, ty lecisz, bo jesteś jeszcze za słaby. Ty lecisz, ty lecisz. Ty lecisz. Za jeden sobie ulepszamy karczmę. Rolka. Czy ja chcę to? Nie chcę. Nie będę aż tak spelów zagrywał. O!
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Ty lecisz. Chciałem znaleźć jeszcze tego jakiegoś, którego ulepszę. O kurde.
Świetne zagranie. Ciekawe, jak to się dalej potoczy. Zawsze powtarzam, że środki są dla leszczy.
O kurde. O kurde. Ale dostajemy.
Świetne zagranie.
Ale, ale ta tura oddaje.
Ciekawe, jak to się dalej potoczy.
Jeszcze jednego. Dobra, te wszystkie mogą być, chyba że on coś chce. Ja nie wiem, co on w ogóle buduje. Bardzo chętnie mu cokolwiek dał, żeby on był szczęśliwy. No spójrz, spójrz, kotku, tutaj, co mam dla ciebie. Nie chcesz czegoś? Chyba nie chcę, dobra. Muszę sprzedać jednego, to ty lecisz out. Ciebie wrzucam. Jezu, ile te animacje trwają.
Zdążyłem zamrozić? Nie zdążyłem.
Świetnie sobie radzisz.
Kurde, wziąłem sobie tego i tego. O, lodziskała jest. Ten będzie do trójki. A w tej turze będzie fajniejszy upgrade, bo będą życie dostawać. A życie jest troszeczkę ważniejsze. Jeszcze dostaniemy tą ozdobę. Też bardzo dobrze, że tego golda wziąłem z tego spela, bo jednak dwa golda więcej w każdej turze w tym momencie mi daje ogromną, ogromną przewagę. Dobra, i co mamy tutaj? Dawaj coś fajnego.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Eee, No, dwie skały jak się przyzwą, to będę zadowolony na pewno. No, muszę zagrać tak, zagram tak.
Też mi się nie podoba. Masz tu trochę złota za fatygę.
Boże, ale piękna jest ta karczma. Dobra, sprzedam chyba tego, albo tego w sumie. No tu są już inne dobre rzeczy.
Też mi się nie podoba. Masz tu trochę złota za fatygę. No i teraz interesuj się jak z kopyta.
Level upik już za darmo wzięty. Yy, no i co, lodziskałę zagrywać? Dobra, bijemy się na najlepszej, więc zagram ją.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Ten za dwie tury mi to da, no ewentualnie bym wydupcył zaraz to, bo nie mam aż tyle efektów na koniec tury, żeby się tego kurczowo trzymać. Może teraz to zrobię, bo i tak to nie zadziała w sumie. A tak to dostaną plus sześć zdrowia wszyscy. Kurde, co ten chłop kminie? Nie mam pojęcia, co on buduje. Jakąś eksodię chce? Jak mam tego Mutanusa, to ja musiał mu coś przekazać od siebie bardziej. Nie, zapytam go jeszcze raz, a pewnie znowu odmówi. No dobra, no nie, to nie. Nic nie zaznaczył, jakby odznaczył mi tego stronnika.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Tutaj widzę, że żaboskoczki chłop gra, ale gra źle, bo zamiast yy, prokować żaboskoczka, to sprokował sobie tą bestię. No i w sumie nie ma nic pod te żaboskoczki, bo potrzebował zerwikrusza, złotego żaboskoczka albo złotej papugi. No to i tak biednie, biednie. Dobra. No to nasz teammate tak słabo, słabo, ale my odbijamy już tutaj. No kurde.
No to chłop się stara pobustować. No i wygrywamy, no. Ja tutaj jednak mam troszeczkę lepszy ten stół. Też fajne jest to przyzywanie lodzi skały. Podoba mi się. I za maksa chyba i tak dostają, no właśnie. Jednak żywiołaki są fajne z tym, że tak wysoko levelowe są. Bardzo przydatna rzecz.
Nieźle sobie radzisz.
Dobra, wywalamy ciebie.
Oby tak dalej.
To na pewno. Kupię to, kupię to. Rolka. Kupię to. Czemu ja tego użyłem od razu? Bez sensu zrobiłem. Dobra, lodzi skała, która potem wbije mi na stół.
Też mi się nie podoba. Masz tu trochę zabawy.
O Boże, ale dostałem.
Świetne zagranie.
Dobra, to kolejna lodzi skała tutaj.
Ciekawe, jak to się dalej potoczy.
Yy, no i co? No i szukamy szczęścia chyba. Czemu mi dał coina nawet? Chłop gra całkowicie pode mnie. Jest to bardzo miłe, ale aż tak nie musi.
Morska bryza mnie usypia.
Co oni dają? cztery ataku, cztery ataku, więc teraz boostuję sobie atak jak powalony. No dobra.
Właśnie tego było ci potrzeba.
No to chyba tak to ustawiamy. I w następnej muszę przygrać jak porąbany, żeby zdrowie im jeszcze dać. I myślę, że będzie fajnie. Ale co chłop tutaj gra? Co on tu kmini? Ja totalnie nie rozumiem, co on y, chce zrobić. Jakby bardzo mi miło, bo on mi daje bardzo dużo jakby dla mnie rzeczy typowo. Co czasem przekazuje, ale nie ma nic dla siebie. Ja bym mu przekazał nawet, żeby miał, y, nie wiem, jakiś Leroya jak dostanie, czy coś, to mu dam od razu. Bo to jest rzecz, która na stole zawsze się sprawdza. No to dostajemy dwa żywiołaczki.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
No słabe, ale są tylko potrzebne po to, żeby na stole przez chwilę sobie postały. Już przeraża mnie to, że oni mają jeszcze gorszy ten stół. I czemu oni mają trzeci level? Co? Zaraz, co? Czy to, że ona ma piąty, to jeszcze rozumiem. Ale jakim cudem ona ma trzeci? Czy ona chyba za darmo już ma tamtą. Jeszcze dostała chyba najlepsze możliwe rzeczy pod żywiołaki w porównaniu do tego, co ja mam. A tak to zepsuła. No nic, no czyli już jesteśmy w finale. Bardzo mi to odpowiada.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Yy, dobra, najpierw zagrywamy ciebie, żeby było za free.
Znowu ty za frę. No i teraz szukamy czegoś logicznego. Tu nie ma żywiołaczków. Tu jest żywiołaczek nawet w liczbie dwóch. Nawet trzech w sumie.
Zawsze powtarzam, że półśrodki są dla leszczy.
Tu nie. Tu jak trójkę. Aha, mam jeszcze jednego na stole. A ja tego nie chcę trójki robić chyba. Muszę znaleźć coś dla naszego ziomeczka. Żeby miał coś od życia.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Nie stać mnie, żeby tego Leroya mu wystawić. Zamrożę to. Albo zrobię tak w sumie. Żeby jeszcze się zboostował. Aha, bo ja mam jeszcze tego. Ja mam dwa żywiołaki, które nie są, nie są potrzebne do niczego. Chyba taktyka na tą grę jest taka, że ja po prostu soluję wszystkich. I nie trzeba się martwić o nic więcej. dwadzieścia sześć życia. Myślę, że do zrobienia. Jeśli ja się pierwszy biję i ja to zrobię tutaj chłopa, no to na spokojnie ten damage wyciągniemy. No, trochę mają już tych <laughs> boostów.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
No to chłop dalej gówno ma, no. Coś tam sobie przyzwie, ale żeby to było dobre, to daleko mu brak, daleko do tego, żeby, żeby jakkolwiek mi mógł zaszkodzić. Tutaj to z tym na pewno wygrywamy, mimo że mi dwóch stronników w murze. Nie więcej. Szkoda, że on się tylko takie rzeczy fajne przyzywają z tego, ale no już bywa i tak. No jeden stronnik mi na razie umarł ze wszystkich, co mam. No i chyba wygrywamy solo. Fajne te żywiołaki, szczególnie jak się dostanie takie dwie szóstki w tak szybkim czasie, to mieliśmy giga szczęście. Yy, no i to jest chyba lethal, no. trzydzieści sześć, ja pierdzielę. Już wyrwali na banie. No i co? No i piękny winek. Początek był mega średni, ale tutaj wykończenie cudowne. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.